Bien, Pupi. No.
Nie gadaj do mnie, powiedziałem nie gadaj kurwa do mnie, ostatni raz powiedziałem, nie gadaj do mnie, na boisko wchodzisz.
Rojbyś P L K D jeden V S jeden sześć złotych.
No proste, to ja bym normalnie na klawiaturze go op- opykał, nie? Przecież ja mistrz Fify, gościu.
Voilà, c'est l'heure de la réaction à chaud de l'entraîneur.
O, Żipele Rafon, bagieta jest kurwa wielka, a bigos kurwa się miesza czołem, no pewnie, że tak.
Et tout d'abord, merci de votre disponibilité.
Jak bardzo cieszyć to pierwsze zwycięstwo pod nowym kierownictwem klubu P S G. <laughs> Wie pan, no cieszą mnie rzeczy niespodziewane, tak? A takie rzeczy, które, wie pan, że jutro będzie dzień, to ja wiem. Że wygramy, to ja też wiem, no. Chłopcy dali z siebie wszystko, no cóż mogę powiedzieć. E, więc chcę, chcę tylko pogratulować, ale jak mówię, dla mnie to jest oczywiste, dla nas pierwsze dwadzieścia spotkań w tej lidze to jest po prostu oranie, gwałcenie i tyle, no. Dlaczego Goles nie dał dzisiaj szansy na swój debiutancki mecz? No, był taki problem, że my wzięliśmy, kurwa, koszulki, nie? I on wziął eskę i pępek mu wystawał. Powiedział, że z pępkiem nie będzie grał, więc ustaliliśmy, że z chłopakiem e, e, potrzebuje czasu jeszcze na aklimatyzację, ale wydaje mi się, że w następnym sezonie, e, przepraszam, w następnej kolejce będą tu już Elki, może M-kę, M-kę mu jakąś dobierzemy, ten pępek będzie zakryty, wydaje mi się, że będzie dobrze. A co do Tiamate, e, wystrzał forma, teraz czerwona kartka. E, no właśnie, no to, że Tiamate się przebił. Przebił, tylko zjadła go presja, wydaje mi się, spotkania. Tak mi się wydaje. Mi się, że poważnemu graniu w stawkę towarzystwu w towarzystwie o wiele większa presja i oczekiwania, a Tiamate po prostu obsrał zbroję, kurwa, wjechał mu sankami, nie?
Merci beaucoup pour votre disponibilité.
I tyle.
Ze względu na donosy, że w drużynie giną drogocenne rzeczy, nakładamy na pana karę trzysta dolarów kubańskich pięć złotych.
Co ty? Mamy zegarmistrza, który zbiera zegarki z całego meczu, a potem je oddaje naprawione. Jak zwykle tradycyjnie Jose Rudinho mówi, zaczynamy mecz, podajcie sobie każdemu, niech każdy się z piłką przywita, to jest nasza koleżanka. To jest nasz dwunasty zawodnik, podajemy. Koziello, wyrastający na lidera drużyny. Urywa się już Kozłowski, przepraszam, ko ko Kądziowski, kurwa, no urywa się ten. Ale spalony. Koziello mi się już pierdoli, kozioł. Świetnie, tam już widzi Abe, chyba będzie pierwsza piłka. Tak jest klasycznie w jego stylu, Abe, B, aj, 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 Japończyk wali z główki. Jak mówię, no Japończyk nie jest... Nie, to był, prze, przepraszam, to był Bednarek? Nie, Bednarek, no poznał mu go, Bednarek, kurwa, co tu Bednarek zrobił? Waste Black, wychodzą chyba sam na sam, a Sané wychodzi, aj, mocny strzał, ale obok bramki. Dużo szczęścia ma dzisiaj u siebie gospodarze F C Paris. Brawo, Abe, Abe musi się rozpędzić, może go weźmie na zwody. Pięknie, ależ oszukał. Wrzutka do Wdowiaka, nie, to jest podanie do, do, do tego, tego debiutanta, kurwa, jak on tam się nazywa? Lacrox? Hoestra, kurwa, mi się już to wszystko pierdoli w tej głowie. Goles? Wdowiak. Ale niestety Wdowiak dzisiaj jest bezbarwny w tym spotkaniu. Jak naprawdę chyba wy, wystrzelali swój cały potencjał. Aram, ajajaj, kurwa mać, jak on na to strzelił! Mocna wrzutka, Chausson jest naprawdę świetnie przygotowany, zagrywa teraz do środka, kładzie jednego z obrońców, niesamowicie, no Majsowa ratuje tą, tą drużynę jeszcze przed blamażem, ale to jest niemożliwe, że my dwa zero dostaje, jeden zero dostajemy u siebie.
Ależ dużo szczęścia. Ciulabi, Bednarek, wychodzimy z tym. Bednarek, Domary. Masz dużo siły? No to za, zaatakuj, zaatakuj. Ktoś tu zagra, czy nie? WDOWIAK, Abe, może wyjdziemy. WDOWIAK, kurwa, WDOWIAK, przebijaj się, proszę was. Nie możemy przegrać u siebie, nie możemy przegrać u siebie. Podanie. Goles. Puść Bednarka. Nie, to jest Hokestra. Ja pierdolę. Debiutant, chłopak, siedemnaście lat, presja go zjadła, Rudy jest wkurwiony. Ależ to była sytuacja. Rzutka w pole karne, czy ktoś to w ogóle strąci? Próba jakiegoś podania, WDOWIAK przy piłce, WDOWIAK, WDOWIAK, lewa noga, WDOWIAK, kurwa! No i w pizdę. Wybijaj to, wychodzimy, jeszcze mamy szansę. Minuta do końca. Abe przejmuje. Wypuść go, kurwo! No biegnij! Kurwa, złamę tego pada w pół! Ja pierdolę i w pizdę u siebie. O pierdolę.
Merci de nous accorder ces quelques minutes après ce match pour répondre à nos questions.
A daj mi kurwa bagieciarzu spokój już, wiesz co? A, ale bez zawiódł w swoim pierwszym meczu w trykocie z napisem Paris. Jaki w pierwszym, kurwa, przecież graliśmy już pierwszy mecz. Będzie, bądźmy realistami, no. Jakie uwagi po takim dobrym występie? Proszę pana, jakie mam uwagi, no? Mam uwagi takie, że chuja graliśmy, no. Dużo, dużo sytuacji niewykorzystanych, mieliśmy chłopaka, który miał siedemnaście lat. Eee, no może nam dać nawet więcej taki występ, nie? Może naprawdę nas zmotywować. Jeśli uwagi po takim dobrym występie... Bednarek, wydaje mi się, że teraz widać, czemu go kupiono tak naprawdę. Bo zrobił różnicę, tam kilka ładnych akcji wybronił. Jak mówię, no to nie jest, to nie jest magia, kurwa.
Voilà, c'est tout.
Tu nie przyjdę różdżką, nie będę machał i nie będziemy wygrywać od razu, nie? Co? Chcielibyśmy zaproponować panu prowadzenie kadry narodowej. W załączniku przesyłamy szczegóły oferty. Prosimy o kontakt. Polska! Ale że co? Ja a ja mogę prowadzić tą i tą drużynę? Podpisuję, pewnie, że będę prowadził. Druga, przepraszam, trzecia kolejka, gramy na Europark. Wszystko na żywo w Kanał Plus, zapraszamy. Kursy na F C, F C Paris dwa trzydzieści, na gospodarzy trzy trzydzieści. Ciulabi. Nisko na nogach. Bardzo ładnie, Bednarek, Kamara, Timete. Wypuska piłkę do Kamary, świetnie, ładnie się teraz widzą. Kamara, oj, widać to wkurwienie w F C Paris. Paryżanie już nie chcą być gorsi. Bardzo ładnie podane do Koziello. Wypuszcza Abe. Japończyk bardzo szybki, świetnie, ależ by musnął tą piłkę, tylko szpicem stopy mógł ją porwać już do pola karnego. Sané, Ciulabi.
Koziello, ależ się cofnął. No ze środka pomocy cofnąć się na prawą obronę, to jest coś niesamowitego. Wdowiak, Wdowiak, A B, ależ ładnie porozumienie, urywa się Japończyk, no to już musi być akcja bramkowa, to już musi być kurwa gol. Ależ beznadziejny strzał. Trudno, wracamy się, mamy pierwszą próbę. Świetnie, Cissé i Timete, teraz z drugiej strony. Będą napocz- napocząć chcą tutaj zawodników. Wdowiak. Wdowiak, wrzutka w pole karne. Aj, chcę powtórzyć, nie udało się. No to wrzutka w pole karne, kto to za imię? Aj, aj, aj. Bonet. Kamara. Kikunda. Abe. Timete. Wrzutka w pole karne. Aj, nikogo tam nie było. Dasmas ładnie to przechwycił. Ale widać, że no wydaje mi się, że F C Paris lepiej się czują na wyjazdach, bo to jest kolejne spotkanie, gdzie naprawdę ich siła ofensywna wygląda znakomicie. No, nożycami podanie do Rafuta, Rafatusa, od Marlenusa. Henry, Henry. Ładnie załamał do środka całą akcję Tafu. Bamba, Sane, Bamba. Kolejny Sane, tu sami Sane kurwa grają w tej lidze. Do Wdowiaka, rozpędza się już Polak, ale niestety znowu ścięty. Ale tam już jest Ciubali. Ciubali z Wdowiakiem. Abe ładnie wychwycił Koziello, ten przyjmuje futbolówkę, zakręca! Ajajaj, było bardzo blisko. Nisko na nogach, ajajaj, bramka jeden zero dla gospodarzy. No i mamy w pizdę, Pepe Sané, Pape Sané, w papę nas jebie, kurwa. Paris, nic tu zrobić, jesteśmy kurwa gównem, jebanym gównem. My w drugiej lidze w pizdę zostajemy od jakichś kurwa ogórasów zajebanych. Sané. Jeszcze nas tak robią, panowie, wyjdź mu, wyjdź mu chociaż, uratujmy to. Dobra, leci kontra piętnaście minut, dopóki to łapiesz, <laughs> możemy grać. Jose Rudinho powoli już zapiął marynarkę na drugi guzik, schodzi do szatni i ogląda już końcówki spotkania.
Merci pour votre disponibilité pour répondre à nos questions.
J P S M Français, no tyle ci powiem. Można już się przyznać, że mecz był ciężki, co poszło dziś nie tak. No co poszło nie, no tak, no poszło na pewno, no na pewno Wdowiak poszedł nie tą, tą, tą flanką, co trzeba. Podobnie A B. A, biorę winę na siebie, no to jest po prostu moja wina, bo ja wybrałem tych jebanych idiotów bezużytecznych do tego meczu. To jest tylko moja wina, że wybieram takich kurwa zjebów. Panowie, w tym pokoju pachnie naprawdę futbolem. Na pewno futbolem, a na pewno spoconymi futbolowymi getrami, nie? Ale widzę, że co przegrany mecz wychodzi sto osób. Do tej opowiastki o Wdowiaku spekulują media, że jest to póki co najbardziej nietrafiony transfer we francuskiej lidze yy, tej drugiej, tak? Ono jak on się nazywa? Pizza... Ładnie Mara, przepraszam, że tak to przerwałem. Mara, rzutko w pole karne, Timite! Aj, znowu w brata, no nie, niefortunnie to wygląda. Check it. Wdowiak. Wdowiak. Gol! Polak wychodzi na jeden zero, mamy to! Jose Rudinho skacze z radości, świetnie! Ależ go przed chwilą tutaj dewastowałem lirycznie, a w tym momencie Polak jako pierwszy wpisuje się na listę strzelców w Pucharze Francji.
Bo tak się ta pizza nazywa, to się nazywa... Znaczy pizza nie, tylko to się nazywa Domino Ligue dwa. Czyli pewnie pizza Dominium, czy tam Domino sponsoruje ich. Ależ genialna akcja! Polak jest już sam na sam z zawodnikiem, Wdowiak, lewa noga, no i strzał kurwa z pizdy. Sędzia patrzy na zegarek, Monsial przy piłce. Jeszcze czeka, jeszcze kradnie sekundy i mamy to. Mamy to. F C Paris uff, po dwóch porażkach dzisiaj w pucharze świętują zwycięstwo. To się może podobać. Rudini odetchnął z ulgą, ale on wie, że ten puchar to nie jest docelowa jego misja. Jego misją jest wygranie ligi, albo przynajmniej zajęcie drugiej pozycji. Jak trudno było znaleźć luki w obronie klubu Nord? Yy, nie było łatwo, na pewno nie było łatwo. Szanujemy rywala, ale jak mówię, no wystarczyło, że znaleźliśmy jedną lukę, nie? Tak jak dla twojej matki, nie? Wystarczy raz ją trafić, dziwkę i się będzie ruchać, nie?
Merci encore.
Nie, nie Messi, Messi, do widzenia, dziękuję bardzo. Ja muszę uciekać, już mamy kolację z klubem, do widzenia. No, można powiedzieć, że mamy powtórkę z rozrywki. Paris F C gospodarzem. Goście to są jakieś, kurwa, jak oni się nazywają? Ham Noriatas, Noriatas, Hamios, Hamios. Praktycznie można powiedzieć, <laughs> przed chwilą ten mecz oglądaliśmy, dokładnie tydzień temu w pucharach, a dzisiaj drużyny spotykają się w drugiej lidze francuskiej. F C Paris z dużymi zadatkami na, na zwycięstwo ligi. Tak byli zapowiadani niestety. W tym momencie trzynasta, piętnasta pozycja, osiemnasta. Mają po trzy mecze rozegrane, trzy punkciki, jedno zwycięstwo na Paris, jeden remis. Wpuszcza sobie futbolówkę, będzie wrzutka w pole karne, ładnie ktoś tam nadejdzie na to. Wdowiak, mocny strzał, Wdowiak! Gol! Gol! Wdowiak, dwudziestodwulatek z Polski, transfer z Krakowa z dwa miliony i coś takiego niesamowitego dzieje się na początku spotkania. Tak jest! Brawa, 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 kochani. Pięknie, na raty. Wdowiak ma oczy chyba dzisiaj wszędzie, bo ma od, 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 odgrywał do Mary. Chyba będzie to z powrotem na Wdowiaka, nie, to będzie do Tiamentiego, ależ tutaj ma problemy dzisiaj bramkarz. I mocne wypuszczenie do Wdowiaka, ależ rozpędza się teraz Polak, no gra dzisiaj pierwsze skrzypce w drużynie. Wdowiak, tam już widzi Tamentiego, wrzutka w pole karne, Tamenti startuje, ale niestety wybita piłka przez Paro. Rozpędza się już Francuz, Tiemete, rozciąga to, szuka Wdowiaka, wrzutka w pole karne, tam już Wdowiak, mocna główka, ale niestety broni to, świetnie to obronił teraz bramkarz goś-, gości. Tak jest, Ciubala nie da sobie tutaj wyrwać tej futbolówki, ale nie, nie, mam jeszcze piętnaście sekund, on jeszcze to może skończyć, to może być jeszcze dwa zero do szatni i Tiamati, tak jakbym wywołał tą bramkę, jakbym wywołał samego Tiamatiego do strzału. Fenomenalna końcówka i mamy dwa zero, F C Paris, tak jest, paryski klub odbudowuje się, odbudowuje się, brawo. Ulala, ulala, panowie nisko. Kalapito, ależ piękny Majsonal się zachował. Karne, może na trzy zero, Timite. Nie udało się. I to będzie koniec tego spotkania. Brawo F C Paris, brawo gospodarze, brawo Jose Rudini, że tak ustawił drużynę i kolejny raz udowodnił, że wygrana w pucharach to nie był przypadek. Zobaczmy, jakie stylowe buty ma Jose Rudini. Skupiamy się już na następnym meczu. Dla nas to jest po prostu, wiesz, kolejna sprawa, nie? Kolejne przejście, kolejny etap gry to był dla nas. Nie wiem, ja chyba gram dalej, stary, no co mam robić? Było obiecane, że gramy karierkę i stary, robimy to, nie? Mamy wyjazdówkę za Jacio, walimy ich na łeb, mają drużynę w paski tutaj, elegancko.
Skład się tutaj zgadza, Timity lekko podmęczony, ale wydaje mi się, że to jest wszystko elegancko. Cała drużyna jest naprawdę w dobrej formie. Wdowiak, ale rozpędzony teraz Polak. Będzie szukał teraz kogoś. Świetnie do Koziello. Ten chyba zagra za kołnierz i tam już jest Timite, który podwyższa na jeden zero. Czy jest spalony? Patrzymy jeszcze na, na sędziego. Nie, jest wszystko elegancko. jeden zero Timite. Niesamowita akcja F C Paris. Przyjmuje piłkę Mara. Do końca pobiegł za tą akcją. Wrzutka w pole karne na A B. Japończyk strzela. Główka dwa zero. Cóż za pierdolnięcie od F C, F C Paris. Patrz. Pizda w powietrzu, jeszcze się odbił jakby nogami w powietrzu, wiecie o co chodzi. Wchodzi w pole karne, podnosi się, ależ obrona, no świetnie, nawet przy dwa zero potrafimy się bronić to w fenomenalny sposób. Timite z Wdowiakiem, jak oni to rozegrają, jak to rozegra Polak, ależ genialnie, lekko pociął piłeczkę, chciałem tylko tak przerzucić za ani wielem. Już tam mówią zainteresowanie, Walencja, Sevilla, pytają się chłopaków z F C Paris, oni mówią, nie ma mowy, nie odejdziemy od Jose Rudiniego. Cekiti, Wdowiak, nad nim, czy go przegoni? Wdowiak, świetnie Wdowiak, potknął się, Wdowiak, zawija, Wdowiak, do Kamary, Kamara i mamy trzy zero, to jest koniec spotkania. F C Paris demoluje, demoluje gospodarzy Ajeć Ajaccio na ich własnym stadionie w piątej kolejce Domino's League dwa. Pizza. Pięknie. A to wszystko po fenomenalnej akcji Wdowiaka. I teraz te dwa miliony, teraz te dwa miliony naprawdę wyglądają. Naprawdę. Pamiętamy, czterdzieści pięć minut przed nami. Jak jeśli F C Paris potrafiło strzelić trzy bramki w jednej połowie, to dlaczego nie może tego zrobić inny zespół? Dlatego trzeba być cały czas czujnym. Wdowiak, Wdowiak, do Timete, ależ wyścigi, Timete, niedokładne podanie, Timete ze zwodem. Ależ bramka, ależ fenomenalny gol. Tak nie może się zdecydować, już chyba za głęboko wszedł, wrzutka w pole karne, wysoko zawieszona futbolówka, przyjmują Cyrile, Cyrile, przepraszam, Cyrile, Mąci, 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 ale za długo, za długo. Kalulu, Lakici i nic z tego nie wychodzi, F C Ulani wychodzi z kontrą. Na dole, już go widzi, już Dimi Fangamanga, wypuszcza Abe. Fenomenalnie, Japończyk ma naprawdę sporo czasu, co robi? Wrzutka w pole karne. Timite i fryzjer, kur... nie fryzjer, tylko zegarmistrz, coś ty kurwa odpierdolił. Znowu do Flipsa. Flips, były takie chipsy Flips. Jedliście kiedyś Flipsy?
Dzień dobry.
Przepraszam, za co pan kocha Gdańsk? Dzień dobry.
Gdańska nienawidzę. Zasrany Gdańsk, jebany G- Gdańsk. Fuck you, wypierdalaj z G- Gdańska.